Tarara.
Nikogo się nie gildia, tak?
Ta, dobra. Jest live'ik.
Info. Jeszcze na M T musisz mi dodać.
Ta, dobra. Co?
Jeszcze na M T musisz dodać.
No co?
W Minecrafcie musisz mi dodać jeszcze.
Dodałem, dodałem. Karara. Dobra, widzowie, chodźcie, ja wam klatki zrobię, a szefuncio wam klateczki zrobi. Że ja bym wam nie zrobił? Że ja?
Dobra, daj swój nick, to się tepnę na ciebie.
Trzy osoby witam. Może ktoś zostawił łapeczkę, co widzowie? Dobra, chodźcie na klatki. Typajcie, kto chce na klatki. Tarara.
Daj swój ktoś nick. Się tepnę do was.
Mikoty. Nie. Ja cię, jak ja to zrobiłem? Nie, widzowie. Nie, widzowie. Musicie, musicie powiedzieć, że to była klasa, musicie. Prosto musicie. Set home klatki. A, i kim?
Ej, Miłek, weź daj swój nick, to się tepnę do ciebie.
Mikoty jeden, jeden, jeden.
Mm, tak.
Jedna tabletka to dopiero start.
Tak!
Mikoty. Ugh, co to jest? A to jest co klep. Jedna tabletka dopiero.
A kto jest na serwerze?
Dobra, czekaj. Y, ja ci przenoszę, już ci daję rangę. Y,
Mur skrzynka, ile?
Dobra, dzień dobry, dzień dobry.
Jesteśmy, jestem na M G, jestem na M G, Miko.
Dobra, ja klatki robię.
Pół jest przebite. Pół jest przebite M G, chłopie.
Info A M G. Czekaj, jaki?
A M G, A M G.
To ja stara robi.
Sk.
Um, kiedy oni ostatni raz byli przy... Iść.
Pogo widzowie. Dobra, chodźmy ten.
Gdzie jest serce?
Ej, kto chce na klatki z was? Chce ktoś na klatki z gildii?
Do zdjęć. Bijemy na wylost na, pod serce, czy nie?
Dobra, to T P A Danielku.
Czekaj. Wait.
Witam trzy osoby.
Jestem przy sercu. Sercu. Tak? Serce. I dalej. Wiem. A M G jest na wylot przebite. Czekaj, gdzie tu może być serce?
Dobra, widzowie, idziemy na te parki.
<laughs>
Ach. Dzień spoconego dragoniarza.
Pewnie spocony.
Mają ochronę jeszcze.
Mają. To. Odsłonij im serce. Chyba że można wcykać pod serce. Okej? To jest dziura. Weźcie ten i róbcie hype. Kowadło ktoś mi daj. Ej, daj kowadło tereferę. Jedno kowadło tereferę. Akceptuję każdego. Daj ktoś jedno kowadło z was. O kurwa, bił się ktoś. Ja pier... Padam. Ile minus? piętnaście. M G? Aksum.
Ogarek, koks na refa.
Ja bym jakiś polski kurwa tu był. A ja chciałem... Łeb.
Ha! Chłop perły wyrzucił! I napisał coś, czego nie powinien. Za to zginie w męczarniach.
Lejecie tam dalej?
Czekaj.
Co się tu dzieje?
Nie. Ja się już podałem, bo to nie ma sensu.
Jestem kurwa pod... Leje się.
Ogarek.
Ogarki kurwa. Gdzie ty spierdalasz?
Ej, dobra, nie spamcie mnie.
Kurwa, ile tu ich jest? Co już?
Ale dobra, te refery zaraz dostaniesz lotę, nie spam. Proszę.
Masz idol? Siema idol? Siema Mixon.
Mixon wbił?
No, a jak?
Mikex?
No.
Mikex, kurwa, masz w pół gildię. I teraz to mi możesz, kurwa, lod ludę robić.
Ej, czekaj, gracz.
Mikex, kurwa, lud robić. Teraz, bo co, awansówkę mamy. I dlatego, kurwa, idolu. Chciałoby ci się, kurwa.
Ale on ma słabą aktywność, w sensie mm, ich jest trzech w gildii, a nas je...
Plus trzydzieści jeden zlizał sobie Wiktor Land.
Ile?
I plus trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden?
No po co taka, po, takie pocenie było? Po co tak się pocić?
Czekaj.
Wysyłam mu matkę. <laughs> Jeszcze mu matkę pozywam. I chłop ma knoka.
Co?
Jakiego chłop ma knoka?
Czekajcie, sobie muszę ten...
Chłop ma...
zobaczyć powtórkę.
Ile? Ile?
Ja, ja przecież kartowałem. Tereferelota. Czyżby?
Jaki on ma nick? Wiktor... Baza idę, nie ma co.
No.
Wiktor Lund.
Jaki ja mogę mieć nick? Czyżby nie Mikoty? Przecież to wam zaraz dam link. A.
Powiedz mi Keksowi, żeby wbił do mnie na live'a. To chętnie mu...
Miko, powiedz koledze, żeby mordę skleił yy, liścia, by dostał i by spał. No ale Mikeks, no Mikeks, ale Mikeks, taka prawda, w sensie wiesz.
Kto to mówi? Mikeks? Mikeks, ale... Mikeks, ale... Mikeks, ale to ty masz napisane pod gildią y, y, ten...
Właśnie.
Y, masowa rekrutacja, tymczasem masz dziewiętnaście osób w gildii, więc co ty się prujesz? Hm.
Mordo, ty stoisz pod sceną.
Z podróbą Giżoga.
Wielb, jakbyś kurwa zobaczył nasze info, wpisz sobie info Sike.
Julex.
Mordeczko, jesteś fantastyczną sceną!
Z podróbą Giżoga.
Z podrobałki Żoka!
Dobra, nie cringe'ujcie. No ale w sensie Mikeks, to jak ty mnie nazwałeś i co do mnie mówiłeś, to wiesz. To się nie zdziwię, jak my przyjdziemy piętnastu pod waszą gildię.
No to czemu Daniel...
W sensie z sojuszami to jest około nas stu, stu dziesięciu.
A bo dobra, ja nic.
Mam kordy, mam ich kordy. Ej, wzywam, zwyzywam, mat, ej, zwyzywałem matkę chłopowi, który na mnie się pocił.
Ale teraz...
Teraz nie, nie napisałem mu L kurwa napocona.
Nie wolno, nieładnie tak używać.
Co? Sam się na nie pocił. We trójkę. Potem jak poszedłem w jakieś tunele, Eleczka siedmiu, was polizałem na S.
Miko D C, pogadamy z tym twoim kolegą? Dawaj.
Masz mój D C.
No.
Dobra, panowie, dymy! Taf, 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 taf.
Kto wbija? Mikeks? Czyżby?
Przyjmij tepa. Czekaj, bo ja tu się klepę.
No i nie akceptuj Mikeksa.
Ale nie Mikeks, tylko taki chłop. Naszej gildii.
Daj mi, daj, daj mi do robienia sojuszy ten M S G Filip.
Ci, co se na kamerce grają.
Daj mi jakieś uprawnienia, jakiś panel. Bo y, ten pisze do nas i ma topka o soja. Czy ja do nich piszę, ja do nich piszę.
Jaka? No to ja, powiedz Dink, no to napisz, a ja zaakceptuję.
Dobra, czekajcie.
Piszę mu, czy chce soja. Full mam, napisał.
Już ma... Dink?
Ja.
Dobra.
Siema.
Siema, kozaku.
A nic.
Dwa.
Jak tam gildia?
Dobrze.
Kurwa dzieciak.
Dobrze.
Bez zębów.
Dzieciaku.
Jak tam, jak tam Danielek?
To becz. No dobrze, kurwa, fajny oszust na klatkach. Dzięki za punkty.
Proszę.
I dzięki za kordy.
Ale, ale to ja wam, ale to ja wam zrobiłem pierwszego oszusta.
Podejść?
No to właśnie.
No. A, po, a ten. A znasz kordy naszej gildii? Czy ci podać?
Nie, ale mogę łatwo garnąć.
No i dobra.
Pewnie łatwo.
A po, dru- a po drugie,
Powiedz kordy? Wbij se na mojego live'a, wbij se na mojego live'a, masz kordy, kurwa.
po drugie, kurwa, ja już do was nic nie mam.
Pokazane.
Ty się zacząłeś sapać, ja przyszedłem normalnie, kurwa, nic się do was nie chciałem pruć. Chciałem normalnie podpisać, a ty się, kurwa, sapiesz.
No idolu.
No ale, no ale kto na następnej edycji?
No. No ale, ale mordo, kto, kto tu dostał, ale mordo, kto tu dostał perma?
Yy,
Ty, y, niedawno.
No, nie wiem, bo...
Kto tu perma niedawno dostał?
No nie, może dostałem, a ty co?
No ja perma nie dostałem i nigdy nie dostanę.
No właśnie, no i co ci to?
I perma dostał za to, że kurwa, nie pamiętam, ale coś tam zrobił. Za
no pewnie
Niemcy, nie bo to nie...
sprzedawanie, za sprzedawanie rank, za sprzedawania, za sprzedawanie rank na jeden dzień.
sprzedawałeś te vouchery.
Chyba coś takiego tam było.
Nie sprzedawanie rąk, za kopanie cennikiem.
Sprzedawałeś.
No widzisz, boli cię to trochę, co?
Nie, nie boli mnie. Ten twój T X T jest, ten twój T X T jest zjebany.
Trzy stówki zarobiłem.
Tak szczerze.
Trzy stówki zarobiłem w dwa dni. Boli cię to?
No, no, nie, nie boli mnie to, a ten twój T X T jest zjebany.
No ale Mikeks, to ty szukasz atencji, ale, ale...
Niestety, ja szukam atencji?
Keks.
W jaki sposób szukam atencji?
No, z, przyszłeś do mnie, zwyzywałeś mnie, powiedziałeś, że nasza gildia jest do dupy.
Nie keks. Keks, ale... Ale to ty...
Cicho być, utkaj się, Daniel. Yy, powiedziałeś, no, no już nie chcę tam powtarzać. Yy,
A wiesz, a wiesz, że to jest y, serwer wojen gildii?
No ale...
Ej, Mik, ej, Mikeks może sobie ocenić mój T X T na moim live, bo zaraz na nim gram. By mój i by Miko.
Dobra.
Oceń sobie.
Yy, no to tak, to ty mnie zacząłeś wyzywać, więc wiesz, ja zaraz mogę tam w piętnastu iść. Yy, plus sojusze, no to około trzydziestu i się spłaczesz, jak zwykle.
Ostatnio, ostatnio nas przebijały cztery gildie i w sześciu obroniliśmy, więc no wiesz.
No ha, no, no to widzisz.
Przebijały dziś czterdzieści było na Kuboidzie i nie udało mi się.
To tak, tak.
Pewnie obroniliście.
Albo Osypa nas przebijała z sojuszami i co? Też się nie udało.
Jak Dinki to jest ich dwunastu, więc wiesz, coś ty gadasz, że było ich czterdziestu.
No to wiesz, z tymi linkami, z gildią, co to tam.
Dodacie do gildii, nick, ale nie, musisz ten, być ten, na Discordzie musisz przejść specjalną rekrutację.
A po drugie, nie chciałem już z wami nic, bo y, miałem plan na tę edycję, żeby was przebijać, ale powiedziałem, dobra, dam wam spokój.
No ale może to ja cię mogę zaraz przebijać, nie?
No to jak chcesz, to przebijać, no nie wiem, wiesz.
Kozaku ty. Chodź, chodź jeden na jeden, chodź.
Wiesz, mi to, mi to tam nie zależy z koniec edycji, byku.
No dobra, chodź C H cztery. Dawaj, kozaku.
Po co wypierdalasz?
Nie wiem, że żyje. Dobra, dawaj C H cztery, czekam na ciebie, Mikeks.
sześćset punktów.
Keks.
Dobra, chodź, Mikeks. C H, y, C H trzy? Nie.
Keks i ten, oceń sobie mojego T X T.
Fajnie, ale wiecie, że my, z- wy pewnie macie gildię z początku edycji, co nie?
No mamy z początku edycji. Tylko tak zmieniliśmy.
No właśnie. My, my zmienialiśmy tak. Po pierwsze mieliśmy tak.
No my też tak zmieniliśmy, my też tak zmieniliśmy i co? Mieliśmy B jeden N D, a teraz mamy Sikę.
No widzisz. No to, no to dobra, no to zmieniliście tak. A kiedy zmieniliście tak?
No z dwa tydzień temu? Dwa?
No a nam jeszcze niedawno gildia wygasła, więc byku wiesz, tam mogą być, tam mogą być takie osoby, które...
To ogarniaki z was, więc wiecie.
No ale, ale m- i, i możesz sobie dać normalnie taka niemasowa rekrutacja, bo to trochę boli.
No ale, no dobra, no okej, no chcemy robić masówkę, ale nie wiem, nie zależy nam na, zbytnio na tym. W sensie, jak będzie masówka...
No to widzisz, to po co, to po co piszesz, że masowa rekrutacja? Jakby...
A co mam, nie wiem, ustawić fame, o, y, gildia, y, Sajk szuka fejmu, no nie wiem. No takie, no,
Ale kto tu powiedział, że my fejmem jesteśmy?
no nie wiem, no po prostu dałem, dałem przykład, no co wiesz, takie. A po, a po, a po drugie to nie jestem, ja nie jestem, to nie jest,
Dobra, y, kordy, powiedz ci twoje kordy, powiedzieć ci twoje kordy na live jeszcze, żeby nie było i ten, i powiedz, czy są prawdziwe.
no to mów, może to i co możecie, możecie się w czterdziestu przychodzić, gildia jest pusta, sprzedałem wszystkie itemy, no więc wiesz, koniec edycji jest chłopaki.
Powiedz, czy są prawdziwe. Kurwa, czat zresetowałeś, kurwo.
No i czad resetował, kurwa. Chłop.
To.
To.
No Miko zostało czad i nie mam kordy. Czekaj.
Ojej, tarapaty będą? Nie ma, nie macie moich kordów?
Szukamy na P V Mika.
Pisałeś mi na P V. Jak byłem klatki.
Wysłałem ci kordy?
Tak, wysłałeś.
O, to, no to widzisz, jednak dupa uratowana. To nie na tym Discordzie.
Chcecie, żeby zaprosić takiego typa, co wam podymi?
Leokardia.
Nie, Leokadia.
Leokardia. Leokardia, kurwa. Albo twojego kolegę.
Leokadia, nie, nie wiem. Chyba.
Albo twojego kolegę.
Mogę go tu w sumie Leokadię zaprosić.
Prosisz. Albo twojego kolegę prosisz.
Mogę Saszkę zaprosić?
Nie.
Czemu?
Ale bez dodawania kolegów, kurwa.
No nie wiem, jesteście dwójkę, no tak.